Księga Sędziów, rozdział trzeci. Oto narody, które Pan pozostawił, aby przez nie doświadczać Izraela, czyli tych wszystkich, którzy nie zaznali żadnych wojen o Kanaan, aby pokolenia synów Izraela ich doświadczyły, aby nauczyły się sztuki wojennej, te, które ich przedtem nie znały. Pięciu książąt filistyńskich oraz wszyscy Kananejczycy, Sydończycy i Chiwici, mieszkający na górze Libanu, od góry Baal-Hermon aż do wejścia do Hamat. Oni pozostali, aby przez nich doświadczyć Izraela, by poznać, czy będą posłuszni przekazaniom pana, które dał ich ojcom przez Mojżesza. Tak więc synowi Izraela mieszkali pośród kanańczyków, Chetytów, Amorytów, Perzytów, Hiewitów i Jebusytów i brali sobie ich córki za żony, a swe córki dawali ich synom i służyli ich bogom. I synowie Izraela czynili to, co złe w oczach Pana. Zapomnieli o Panu, swym Bogu, i służyli Baalom i Gajom. Wtedy zapłonął gniew Pana przeciw Izraelowi i wydał ich w ręce Kushan Rishataima, króla Mezopotamii. I synowie Izraela służyli Kuszan Risztaimowi przez osiem lat. A gdy synowie Izraela wołali do Pana, Pan wzbudził synom Izraela wybawcę, który ich wybawił od Niela. Syna Keneza, młodszego brata Kaleba, stąpił na niego duch Pana i sądził Izraela. A gdy wyruszyli na wojnę, Pan wydał w jego ręce Kuszan Rishataima, króla Mezopotamii i jego ręka wzmocniła się nad Kuszan Rishataimem. I ziemia zaznała pokoju przez czterdzieści lat, aż umarł niel syn Kenaza. Potem synowie Izraela znowu czynili to, co złe w oczach Pana. I Pan wzmocnił przeciw Izraelowi Eglona, króla Moabu, bo czynili to, co złe w oczach Pana. Ten zgromadził przy sobie synów Amona i Amaleka, wyruszył i podbił Izraela i zajął miasto Palm. Tak więc synowie Izraela służyli Eglonowi, królowi Moabu, przez osiemnaście lat. A gdy synowie Izraela wołali do Pana, Pan wzbudził im wybawcę. Ehuda synagery beniamitę, człowieka leworęcznego. I synowi Izrael posłali przez niego dar eglonowi królowi Moabu. I ehud sporządził sobie miecz o dwóch ostrzach długości jednego łokcia i przypasał go sobie do, pod szatą do prawego biodra. I przyniósł dar eglonowi królowi Moabu. Eglon zaś był człowiekiem bardzo otyłym. A gdy oddał dar, odprawił ludzi, którzy dar przynieśli, a sam wrócił z kamiennych gór, które były w Gilgal i powiedział: Mam do ciebie tajemną sprawę o królu. A ten odpowiedział: Cisza! I wyszli od niego wszyscy, którzy przed nim stali. Wtedy Echud podszedł do niego. On zaś siedział w letniej komnacie, którą miał tylko dla siebie. I Echud powiedział: Mam dla ciebie słowo od Boga. A ten powstał z tronu. Wtedy Echud wyciągnął lewą rękę, dobył miecz ze swojego prawego biodra i wbił go w jego brzuch. A rękojeść weszła razem z ostrzem i tuż zamknął się za ostrzem, tak że nie mógł wyjąć miecza z jego brzucha i wyszły z niego nieczystości. Potem Echud wyszedł przez przedsionek, zamknął za sobą drzwi komnaty i zasunął rygle. A gdy wyszedł, przyszli słudzy. I kiedy zobaczyli, że drzwi komnaty były zamknięte, powiedzieli, z pewnością król odpoczywa w letniej komnacie i czekali długo, aż poczuli się zawstydzeni, widząc, że on nie otwiera drzwi komnaty. Wzięli klucz i otworzyli, a oto ich pan leżał na ziemi martwy. Lecz Echód uciekł, kiedy oni zwlekali z wejściem, minął kamienne góry i uciekł aż do Seiru. A gdy przyszedł, zadł w trąbę na górze Efraim, i synowie Izraela zeszli z nim z góry, a on na ich czele. I powiedział do nich Pójdźcie za mną, pan bowiem wydał waszych wrogów Moabitów w wasze ręce. Poszli więc za nim, zajęli brody Jordanu do Moabu i nie pozwalali nikomu przejść. W tym czasie zabili około 10 tysięcy mężczyzn spośród Moabitów, samych krzepkich i walecznych i nikt nie uszedł z życiem. W tym dniu Moab został poniżony pod ręką Izraela i ziemia żyła w pokoju przez 80 lat. A po nim był Szamgar, syn Anata, zabił on sześciuset mężczyzn spośród Filistynów ościeniem na woły. On także wybawił Izraela.